Panie prezesie Jacku, spotykam się dzisiaj na przepięknym plebiscycie. Jest to szósta edycja rozdania właśnie Lwów Biznesu oraz Lwic Biznesu. To już ostatnia niestety edycja, ale został pan wyróżniony aż dwoma statuetkami. Od publiczności i od właśnie samej założycielki klubu. Proszę mi powiedzieć, co czuje pan, co pan czuje, jak odebrał pan takie statuetki?
Kapituła.
Jakie to jest duże wyróżnienie dla pana?
Pani redaktor, ja przede wszystkim muszę sprostować lwice i lwy, bo jednak lwic jest zdecydowanie więcej. Czuję się bardzo wzruszony i muszę Państwu powiedzieć, że od kilku lat obserwuję, że coraz więcej kobiet w przedsiębiorstwie wielobranżowym MAT BUD jest liderami. Ja już tej naszej płci męskiej, która zawsze była utożsamiana z biznesem, no mówię, no muszę wam wejść jakoś na ambicje, nie? Na honor, że kobiety wygrywają, ale obserwuję Ilonę Adamską, no wielka, wielka lwica i proszę Państwa, podziwiam ją we wszystkich płaszczyznach tego, co robi, biznes, działa z kobietami niesamowicie i muszę powiedzieć, że to mi się bardzo podoba, że kobiety się integrują, że walczą, a przecież mają często tyle obowiązków. Pan i władca lew wraca do domu zmęczony, piwko, puf pod nogi, meczyk, a kobieta obiad, pranie, gotowanie, sprzątanie, prasowanie, macie dzieci do szkoły wyprawić, lekcje odrobić, nie?
Macierzyństwo.
I proszę Państwa, a jednak znajduje czas na wszystko. I to może trzeba się troszeczkę zastanowić właśnie nad tym, że jednak te lwice są silniejsze i często się mówi, że są silniejsze psychicznie.
To prawda. A zapytam, jeśli chodzi o kobiety sukcesu, czym powinny wyróżniać się, żeby zostać taką właśnie prawdziwą lwicą biznesu?
Ja uważam tak, że kobiety powinny być jak prawdziwe lwice. Piękne, zgrabne, silne, przebojowe i mądre. No i też trochę sprytne, nie? Jak każdy drapieżnik, nie? Ale ja zawsze jak do mamusi jeździłem, nie jestem starym kawalerem, ale najczęściej leciał taki wspaniały program przyrodniczy National Geographic. I właśnie te odcinki o lwich rodach były wspaniałe. I to jest właśnie, proszę Państwa, piękne, nie? Że przyroda się reguluje samoistnie, że drapieżnik atakuje najsłabszego ze stada. Tak i oczyszcza ten ekosystem. Kobiety dzisiaj zaczynają w wielu grupach zawodowych dominować. Ja muszę powiedzieć, u nas to nie jest tylko kwestia liderów sprzedaży. Kancelaria prawna, mamy 3.
Jedna z najlepszych to są dwie panie. I to jest kolejny dowód na to, że kobiety zaczynają rządzić. Również na tej gali.
Tak jest. A powracając do tematu lwów biznesu, proszę mi powiedzieć, czym właśnie to lew biznesu powinien wyróżniać się?
No ja jestem takim, no niektórzy mówią, że szark, nie? Ale proszę Państwa, dla mnie jest społeczna odpowiedzialność biznesu jest bardzo ważna. Pomoc potrzebującym. I ja mam taką dewizę, że zarabiać z klientami, a nie na klientach. To jest bardzo ważne. To jest taki trochę inny wizerunek, bo lew nam się kojarzy z drapieżnikiem, taki silny, prawda, że wszystko zdobywa przemocą. Dzisiaj są trochę inne czasy i ten lew, proszę Państwa, to nie chodzi o to, że miała taką długą sierść, nie? Ale powinien się. Dobra, piękna biała koszula, dobrze oprasowana, smoking, dobry garnitur, dobre perfumy. No tak też powinien wyglądać lew biznesu, nie? I przede wszystkim no, powinien mieć w tym biznesie sukcesy. Uczciwie zdobyte.
Dokładnie. Sukcesy to nie zawsze właśnie idzie za tym kapitał i zgromadzone pieniądze, ale też taki sukces mentalny.
Tak, bo ja uważam, że w biznesie ważna jest uczciwość, pracowitość, wiedza i te sukcesy długofalowe. Bo taka maksymalizacja zysku, liczenie na szybki efekt to ma często krótkie nogi. Ja jestem właśnie zwolennikiem takich działań długofalowych. Kobiety z tego słyną, że potrafią działać długofalowo.
Na koniec jeszcze zapytam, czym wyróżnia się pana firma?
Zależy, gdzie ucho przyłożyć. Ale ja uważam jednak, że dla mnie najważniejszą wartością jest dobry zespół i relacje. Że sukces osiągamy właśnie długofalowo, nie za wszelką cenę. Jest z nami właśnie teraz filmuje pani dyrektor do spraw marketingu. Pracujemy razem 4 lata, mam przyjemność siedzieć z nią. Tak, bo prezes nie ma własnego gabinetu. Proszę państwa, no awansowała trzeci raz w ciągu tych 4 lat i wcale nie urokiem osobistym, chociaż jest bardzo atrakcyjną dziewczyną.
W przeciągu 4 lat.
Awansowała przede wszystkim uczciwością, pracowitością, no i takim dobrym sercem. No i mądrością oczywiście, nie? Joanna Dura.
Rozumiem.
Pozdrawiamy cię.
Tak, pięknie dziękuję za rozmowę i życzę dalszych sukcesów.
Dziękujemy. Wam.